Siema panowie, dzisiaj przychodzę do was z kolejnym materiałem, który znowu może wam się przydać. Wydaje mi się, że jest czymś, o czym się głośno nie mówi w internecie, a trzeba o tym mówić i warto o tym mówić, dlatego ja zamierzam to zrobić. Żyjemy w czasach ogromnej presji wywieranej na nas przez otoczenie i całe szczęście, że seks nie jest już tematem tabu, aczkolwiek niestety z tego względu oczekuje się od wszystkich posiadania wiedzy na ten temat i obycia w tym temacie. A ta wiedza nie zawsze jest tak oczywista. Co jest przykre, to fakt, że bardzo łatwo przychodzi nam ocenianie innych, a w szczególności ocenianie ich doświadczeń albo braku ich doświadczeń. Czy jest odpowiedni wiek do stracenia swojego dziewictwa, albo jak powinien wyglądać twój pierwszy raz. Panowie, jeśli te odpowiedzi na te pytania was interesują, to znajdziecie je w tym materiale. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do oglądania. Jednak zanim przejdziemy do tego materiału, chciałbym was prosić o zostawienie mi łapki w górę, subskrypcji i komentarza, nawet dla statystyk, który będzie wybijał mój filmik ponad wszystkie inne, które chcą złapać się w algorytmie YouTube'a. Ja też chcę być w tym algorytmie, pozwólcie mi to zrobić, także jeśli chcecie mnie wesprzeć, to proszę zostawcie łapkę w górę i lecimy dalej. Przede wszystkim, czy jest coś takiego jak odpowiedni wiek na twój pierwszy raz? Oczywiście, że nie, to jest bzdura. Niektórzy zrobią to w wieku 16 lat, a inni w wieku 25. To wszystko zależy od tego, jak życie się potoczy, na kogo natrafimy po drodze, jakimi jesteśmy ludźmi, z jakimi ludźmi będziemy przebywać. To jest sprawa osobista i często niezależna od nas. Co jest moim zdaniem bardzo ważne, to to, żeby nie ulegać tej właśnie presji otoczenia, która jest na nas wywierana i nie robić tego za wszelką cenę z kimkolwiek się da. Ze względu na to, że za kilkanaście lat, kiedy będziecie sobie myśleli o tym waszym pierwszym razie, to nie będziecie wspominać tego, że o, miałem 14 lat, ale było super, cieszę się, że zrobiłem to w tym wieku. Nie będziecie tak o tym pomyśleli, a w szczególności nie będziecie tak o tym myśleli, jeśli od kilkunastu lat będziecie ojcem lub matką. Dlatego panowie, przede wszystkim rozwaga. Pamiętajcie o tym, rozwaga jest bardzo ważna. Pierwsza sprawa, która jest moim zdaniem bardzo ważna, to jest to, że twój pierwszy raz nie powinien odbyć się z jakąś przypadkową osobą, tylko z osobą, która coś dla ciebie znaczy i na której tobie zależy. Wydaje mi się, że to jest rzecz oczywista i sprawa oczywista, ale może nie dla wszystkich, bo być może niektórzy są już w takim wieku, że sobie myślą, dobra, muszę to zrobić z kimkolwiek, żeby to już odbębnić, żeby mieć to już za sobą, potem będzie lepiej. I jeśli zrobicie to z osobą właśnie taką przypadkową, którą poznacie gdzieś w klubie, na imprezie, czy co gorsza zrobicie to z prostytutką, to może przynieść bardzo negatywne skutki, ponieważ możecie się kompletnie zrazić do seksu i możecie go kojarzyć z czymś, co jest niezręczne, niekomfortowe, z czymś, co po prostu źle wam się kojarzy. Możecie to źle kojarzyć. Nie ma co ukrywać, że pierwszy raz to jest ciężkie czasami doświadczenie, To jest coś, co zapamiętamy być może na całe swoje życie, dlatego uważam, że warto to zrobić z osobą, na której nam zależy i która jest dla nas bliska. Druga sprawa, bycie prawiczkiem nie jest żadnym powodem do wstydu, a niestety często tak jest odbierane. Wydaje mi się, że dużą rolę w dzisiejszym świecie odegrała pornografia, ponieważ dostęp do seksu jest taki łatwy. Jeśli ktoś nie wie, jak to wygląda, wystarczy, że odpali sobie internet i włączy film i ma wszystko wyłożone jak na tacy. Kiedyś było zupełnie inaczej, ludzie nie rozmawiali tyle na ten temat, ludzie się nie wyśmiewali, ktoś był prawiczkiem, ktoś był dziewicą, to wydaje mi się, że nie było nic dziwnego i nie było w tym nic złego. A teraz jak ktoś jest prawiczkiem, czy ktoś jest dziewicą, wydaje mi się, że ludzie w ogóle ukrywają taki fakt. Moim zdaniem nie ma tutaj żadnego powodu do wstydu. Jeśli ktoś chce zostać w czystości ze względów religijnych, powinien to zrobić, a jeśli ktoś chce zostać w czystości ze względu po prostu na to, że nie jest jeszcze na to gotowy, to tym bardziej powinien to zrobić, bo nie powinniśmy się zmuszać do czegoś, czego nie chcemy robić. Punkt numer 3. Panowie, bardzo bym chciał, żebyście zapamiętali ten punkt. W dzisiejszym świecie nie ma tajemnic i bardzo łatwo możecie się stać pośmiewiskiem, bardzo łatwo możecie się stać obiektem plotek. Niestety, świat jest brutalny i musimy się z tym pogodzić. Dlatego uważam, że takie ważne jest, żeby zrobić to z jakąś ważną, istotną w waszym życiu osobą, ponieważ takiej osobie nie zależy na tym, żeby was skrzywdzić, nawet jeśli ten pierwszy raz będzie nieudany, jeśli coś nie wyjdzie, jeśli będzie niezręcznie, to ta osoba nie zrobi nic, a nie będzie plotkowała na wasz temat, ponieważ nie chce was skrzywdzić. Więc wracamy do punktu wyjścia, nie powinniśmy robić tego z przypadkową osobą, ze względu na to, że właśnie nie ma żadnych tajemnic. Ludzie ze sobą rozmawiają, ludzie plotkują i niestety możecie stać się obiektem takich plotek. Dobrze wiemy, że młodzież często nie myśli o konsekwencjach takich plotek czy takiego wyśmiewania innych osób, a zdarza się, że kończy się tragedią i no są takie przypadki, że po prostu kończą się one tragedią, dlatego warto też się zastanowić nad tym, co i dlaczego i po co mówimy na czyjś temat. Taki punkt do zastanowienia się. Panowie, punkcik numer 4. Pierwszy raz nie jest idealny. Ludziom wydaje się, że seks jest prosty, ponieważ widzicie to na filmach. No przecież co jest w tym skomplikowanego? Facet zdejmuje spodnie, kobieta się rozbiera, robią to cyk, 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 godzinka, 5 prezerwatyw zużytych i wszystko jest elegancko. W życiu to nie jest takie proste i to nie wygląda w ten sposób. Po pierwsze, twój pierwszy raz nie będzie trwał kilkanaście minut, nie będzie trwał godziny, nie będzie trwał pół godziny, może być, że będzie trwał minutę, 2 minuty, 30 sekund. Po drugie, może być niezręcznie, możesz nie czuć się komfortowo ze swoim ciałem, twoja partnerka czy twój partner może cię nie czuć się komfortowo ze swoim ciałem.
Dlatego znowu powtarzam, że bardzo ważne jest, żeby to była osoba bliska, ponieważ jeśli jest to osoba bliska, to łatwiej jest stworzyć pewną więź. No i przede wszystkim takie podstawowa rzecz, że to naprawdę nie jest takie proste, jak się wydaje, szczególnie ten pierwszy raz. Możecie po prostu nie trafić. No, taka jest prawda. Jeśli oboje robicie to po raz pierwszy, to połączenie jednego z drugim to nie jest takie hop siup. Także zapamiętajcie to, że pierwszy raz nigdy nie będzie idealny. Punkcik numer 5. Panowie, pamiętajcie o tym, żeby podczas seksu zawsze się zabezpieczać prezerwatywami. Tak jak już wspominałem w poprzednim punkcie, pierwszy raz może trwać kilkanaście sekund, kilkadziesiąt sekund, może trwać 2, 3, 5 minut i możecie nie wyczuć tego momentu, w którym będziecie kończyli. Jeśli zrobicie to bez prezerwatywy, a nie daj Boże, wasza partnerka nie będzie się zabezpieczała, to będzie jakiś głupi wybryk, który zrobicie, bo nie macie prezerwatyw, bardzo chcecie to zrobić, już długo na to czekaliście, zrobicie to i za 9 miesięcy może okazać się, że będziecie rodzicami pięknego, małego bobaska, a nie chcecie tego, więc pamiętajcie o tym, żeby się zabezpieczać, bo to jest naprawdę podstawa. I uchroni was to nie tylko przed ciążą, ale także przed chorobami wenerycznymi. Panowie i panie, nigdy nie wiecie, co się kryje w drugiej osobie, nawet ta osoba może tego nie wiedzieć, może dzień wcześniej uprawiała z kimś przygodny seks gdzieś w klubie, na plaży, na imprezie i coś się stało, nie wiecie tego. Naprawdę tego nie wiecie, także to jest także metoda zabezpieczania się przed chorobami wenerycznymi, które są i trzeba się z tym pogodzić. No i punkcik numer 6, panowie, również rzecz dla was do zapamiętania. Orgazm u kobiety nie jest taki łatwy do osiągnięcia jak orgazm u mężczyzny. Znowu odniosę się do filmów pornograficznych, ponieważ tam wszystko jest idealne. Kobieta zawsze ma orgazm, facet zawsze ma orgazm, robią to 30 minut, potem on dochodzi w różne dziwne miejsca, ona jest szczęśliwa, wszyscy są szczęśliwi. No panowie, w życiu tak nie jest i nie zdziwcie się, jeśli podczas waszego pierwszego razu kobieta, z którą to robicie, po prostu nie osiągnie orgazmu. Nie jest to żaden powód do wstydu, nie ma w tym nic dziwnego, po prostu tak są skonstruowane nasze organizmy. No i panowie, dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że ten materiał również wam się spodobał, tak samo jak poprzednie. Jeśli tak, to oczywiście wiecie co robić, kciuczek w górę, komentarz, subskrypcja. Jeśli jesteście zainteresowani jakąś tematyką, chcielibyście, żebym coś poruszył, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, a ja postaram się zrealizować wasze pomysły. Jak już pisałem, być może przeoczyliście, ale pisałem ostatnio, że ponieważ gdzieś tam padł pomysł zrobienia jakiegoś takiego małego Q&A, więc jeśli chcielibyście, żebym coś takiego zrobił, zadawajcie mi pytania w komentarzach, ja sobie je będę zapisywał i jeśli będą takie, wiecie, krótsze, nie na cały odcinek, to po prostu wrzucę je do Q&A gdzieś tam kiedyś. No i panowie, jeszcze raz z całego serca bardzo wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.